Na podstawie paragrafów 1, 3, 6 i 7 załącznika do uchwały nr 88/11 na 2019 Rady Miejskiej w Gostyninie z dnia 27 czerwca 2019 roku w sprawie wyróżnień i nagród za osiągnięte wyniki sportowe oraz za osiągnięcia w działalności sportowej burmistrz miasta Gostynina wnosi o przyznanie nagrody pieniężnej w wysokości 3000 zł dla pana Łukasza Flejszera, mieszkańca Gostynina, uprawiającego dyscyplinę sportową wrotkarstwo i łyżwiarstwo. Pan Łukasz Flejszer osiąga wysokie wyniki sportowe we wrotkarstwie i w łyżwiarstwie we współzawodnictwie krajowym. Wyróżnia się od kilku lat osiągnięciami w działalności sportowej, prezentuje wysoki poziom, jest ambasadorem rodzinnego Gostynina, a jako trener klubu UKS Zwoleń Team aktywnie przyczynia się do popularyzacji sportu na terenie miasta Gostynina. Zawodnik może poszczycić się następującymi wynikami w rywalizacji wrotkarskiej i łyżwiarskiej w 2020 roku. I tak, dwa złote medale na dystansach 200 metrów i 1000 metrów w kategorii Masters w torowych Mistrzostwach Polski we wrotkarstwie szybkim, Duszniki Zdrój 11-13 września. Dwa razy pierwsze miejsce na dystansach 500 metrów i 3000 metrów w kategorii Masters 1990 rocznik i starsi w Pucharze Warszawy i Mazowsza w łyżworolkarstwie Warszawa 26 września. Pierwsze miejsce w zawodach łyżworolkarskich 11 Roland Ski Gorlice 2020 na dystansie 22 km Gorlice 3 października. I pierwsze miejsce w międzynarodowych otwartych zawodach łyżwiarskich na dystansie 100 metrów w Tomaszowie Mazowieckim w 24 października. W uznaniu całokształtu działalności sportowej, a w szczególności osiągnięć w roku 2020, burmistrz miasta Gostynina wnioskuje jak na wstępie. Burmistrz miasta Gostynina z inicjatywy własnej przyznaje nagrodę po zasięgnięciu opinii Komisji do Spraw Nagród i Wyróżnień Sportowych powołanej na dany rok kalendarzowy. I tak w dniu wczorajszym odbyło się posiedzenie Komisji do Spraw Nagród i Wyróżnień Sportowych powołanej na rok kalendarzowy w 2021 roku i w posiedzeniu udział wzięli Hanna Adamska, przewodniczący, osoba desygnowana przez burmistrza miasta Gostynina, Bożena Sokołowska, członek, osoba desygnowana przez skarbnika miasta, Anna Majchrzak, członek, przedstawiciel Komisji Edukacji, Kultury, Sportu Rady Miejskiej w Gostyninie i pan Grzegorz Raciborski, członek, przedstawiciel Komisji Edukacji, Kultury i Sportu Rady Miejskiej w Gostyninie. Komisja do Spraw Nagród i Wyróżnień Sportowych opiniuje pozytywnie wniosek burmistrza miasta Gostynina Pawła Kalinowskiego z dnia 29 września 2021 roku o przyznanie nagrody pieniężnej panu Łukaszowi Flejszerowi Zamieszkałemu na terenie miasta Gostynina za osiągnięcia w działalności sportowej w dyscyplinie łyżwiarstwa i wrotkarstwa szybkiego, osiągającemu bardzo wysokie wyniki w tej dyscyplinie we współzawodnictwie krajowym. Zawodnik przyczynił się do popularyzacji sportu na terenie miasta Gostynina w 2020 roku i reprezentuje rodzinne miasto. Wniosek burmistrza miasta Gostynina stanowi załącznik do niniejszego protokołu. W podpisach 4 podpisy członków komisji. Komisja do spraw nagród i wyróżnień sportowych powołana na rok kalendarzowy 2021 rok przekłada burmistrzowi miasta Gostynina listę kandydatów do nagród i na tej liście widnieje nazwisko Łukasz Flejszer, 3000 zł. Tyle z części oficjalnej. Pani Urszulo, no nie ma dzisiaj pana Łukasza.
Tak, no tak, to się wypadło, że chwilowo jest niedysponowany.
Nawet najlepszym to się zdarza. <laughs> Pani Urszulo, proszę przekazać panu Łukaszowi najserdeczniejsze życzenia powrotu do zdrowia, oczywiście jak największych wyników, najlepszych wyników swoich, ale również klubu, który myślę, że wszyscy powinniśmy to wiedzieć, w dniu dzisiejszym obchodzi 6 lat istnienia, więc to jest taka, myślę, bardzo fajna nawiązka, nagroda dla pana Łukasza, który jest szefem, prezesem, trenerem klubu. I taką nagrodę dzisiaj z naszych rąk, z moich rąk pan Łukasz otrzymuje.
Bardzo dziękuję panu burmistrzowi.
Moje gratulacje.
Serdecznie dziękuję. W imieniu Łukasza i w imieniu swoim dziękuję bardzo Państwu, panu burmistrzowi, panu przewodniczącemu. Bardzo jest mi miło. Nie będę tu mówić o działalności klubu, bo najlepiej Łukasz sam by to przedstawił. Jest to młody klub. Najważniejsze jest to, że jako młody klub plasują się, wiem o tym, że na trzecim miejscu w rankingu klubów wrotkarstwa szybkiego w Polsce. To jest, no oni rywalizują z klubami, które mają taką podstawę, mają bazę rozwiniętą i są klubami działającymi 20 lat i ponad 20 lat. To jest klub bardzo młody. Oprócz tego, że Łukasz zajmuje wyniki, ale najważniejsze, że dzieci zajmują wyniki. Wśród uczestników, wśród zawodników są uczniowie i miasta, i gminy Gostynin, którzy są mistrzami Polski we wrotkarstwie. Także jeszcze raz serdecznie dziękuję Państwu. Życzę dużo zdrowia na nowy rok i szczęśliwego nowego roku. Dziękuję bardzo.
No i teraz już nagroda.
A i teraz nagroda. Dziękuję.
<clears throat> Proszę Państwa, nagroda Gminy <clears throat> Miasta Gostynina dla pana Łukasza Flejszera za osiągnięte wyniki sportowe w 2020 roku w dyscyplinie wrotkarstwo i łyżwiarstwo. Podstawą jest uchwała nr 88 Rady Miejskiej w Gostyninie z dnia 27 czerwca 2019 roku w sprawie wyróżnień i nagród za osiągnięte wyniki sportowe oraz za osiągnięcia w działalności sportowej w podpisie burmistrz miasta Gostynina i przewodniczący Rady Miejskiej w Gostyninie. Także
Serdecznie dziękuję.